Wobling.com zaprasza do wysłuchania darmowego fragmentu audiobooka. Pobierz aplikację Wobling i słuchaj audiobooków zawsze, gdy masz na to ochotę. Wydawnictwo Znak Emotikon przedstawia. Adam Mirek. Bebechy, czyli ciało człowieka pod lupą. Czyta autor. Mamo, tato, to wy otworzyliście mi drzwi do świata nauki. Dziękuję. Krótki wstęp. Wiem, że nie lubisz długich. Twoje ciało jest niewyobrażalnie mądre. Czasami bywa też dosyć obleśne, a kiedy indziej całkiem śmieszne. Ale zawsze jest fascynujące. Używasz go od tylu lat, a ile tajemnic wciąż przed tobą skrywa. Co ty na to, żeby mu się bliżej przyjrzeć? Mówiąc bliżej, mam na myśli naprawdę blisko. Wślizgniemy się do jego wnętrza, do bebechów, tak blisko. Ja jestem Adam, a ty? Dzięki za odpowiedź. Za chwilę usłyszysz krótką ankietę. Kilka pytań dotyczących ciebie i Twojego ciała. Zastanów się dobrze, zanim na nie odpowiesz. Ale, ale, poczekaj jeszcze chwilę. Chciałbym Ci powiedzieć coś o sobie. Jestem naukowcem i zajmuję się inżynierią biomedyczną. No, ale nie uciekaj jeszcze. Wiem, że to brzmi mało przyjaźnie, więc już ci wszystko wyjaśniam. Inżynieria biomedyczna to taka nauka, która łączy medycynę i nowoczesne technologie, żeby pomóc lekarzom, pielęgniarkom i aptekarzom w ich codziennej pracy. Dzięki niej leczenie jest przyjemniejsze. Przypomnij sobie ten okropnie gorzki syrop, który mama kazała ci kiedyś wypić. Naukowiec taki jak ja może wymyślić, jak ci go podać, żeby smak był zupełnie niewyczuwalny. I to bez stosowania zastrzyków. Brr. W jaki sposób? Na przykład może zrobić małą, słodką kapsułkę, którą z przyjemnością połkniesz, a gorzki lek trafi prosto do twojego brzucha. Ale jak w ogóle działa Twoje ciało? O tym właśnie jest ta książka. Pisze tu o rzeczach, od których twoja nauczycielka miałaby ciarki na plecach. Na przykład o bąkach i kupie, śpiochach w oczach i miodzie w uszach. Pieprzykach, takich z włosami, najobrzydliwszych wydzielinach ciała, pot, łój i inne, dodatkowym żołądku na deser, czy on w ogóle istnieje, pomarszczonych palcach po kąpieli i śmierdzących paluchach u stóp. Zapraszam do wspólnej przygody. Razem prześledzimy każdy Twój krok, ruch i myśl od pobudki przez calutki dzień aż do słodkiego snu. Ja jestem gotowy. A ty? Zapinaj pasy. Lecimy. Formularz bebechologa. Zapisz swoje odpowiedzi na kartce z zeszytu. Jeden imię. Dwa Wiek w miesiącach, trzy kolor włosów, cztery kolor oczu, pięć kolor skóry, sześć wzrost w centymetrach, siedem. Odległość, na jaką możesz najbardziej rozłożyć kciuk i palec wskazujący w centymetrach. 8. Długość dużego palca w milimetrach. 9. Czy potrafisz zwinąć język w trąbkę? 10. Czas, jaki upłynął od Twojej ostatniej wizyty w toalecie, w minutach. 11. Czy potrafisz dotknąć językiem nosa? 12. Jaka jest najciekawsza rzecz, którą wiesz o ludzkim ciele? 13. Ile razy możesz mrugnąć oczami w ciągu 10 sekund? Dwa. Jeden. Czternaście. Czy potrafisz poruszać uszami? Piętnaście. Jaka jest twoja ulubiona zdrowa przekąska? 16. Czy potrafisz dotknąć stóp bez zginania kolan? 17. Jaki jest najzabawniejszy dźwięk, który może wydać Twoje ciało? 18. Czy potrafisz unieść jedną brew wyżej niż drugą? 19. Czy możesz dotknąć ucha stopą? 20. A łokciem dotknąć pępka? 21. W skali od 1 do 10 oceń stan swojej wiedzy o ciele człowieka przed przeczytaniem tej książki. No, to chyba wszystko już jasne. Jesteśmy gotowi na podróż do świata bebechów. Rozdział pierwszy. Pobudka. O, zobacz, to ty. Leżysz w ciepłym łóżku. Szczelnie otulasz się mięciutką kołderką, trochę nawet pochrapujesz. Ale, ciii... nie chcemy cię przecież jeszcze obudzić. Przyjrzyjmy się twojemu ciału tuż przed pobudką. To trochę jak film w zwolnionym tęcie. Twoje oddechy są spokojne i zdecydowanie mniej częste niż w ciągu dnia. Gdybyśmy mieli super słuch, usłyszelibyśmy, że Twoje serce bije bardziej leniwie. Twoje nocne tętno, czyli liczba uderzeń serca na minutę, jest o połowę niższe niż dzienne. Gdybyśmy mieli super wzrok, dzięki któremu moglibyśmy widzieć jak ciepłe są różne rzeczy, zobaczylibyśmy, że twoje ciało podczas snu jest trochę chłodniejsze. Nie ma 36,6 stopnia Celsjusza, jak w ciągu dnia. Do tego twoje ręce i nogi są śmiesznie zwiotczałe. Spowolnienie działania różnych narządów podczas snu ma ważny cel. Odpoczynek. Nawet się nie domyślasz, ile roboty wykonuje Twoje ciało w ciągu dnia. Po tym wszystkim potrzebuje odsapnąć. A czy jest lepsze miejsce na relaks niż kraina snów, gdzie mogą się spełniać wszelkie Twoje marzenia i zachcianki? Chociażby teraz. Niż o wycieczce do Paryża z twoją ulubioną amerykańską aktorką. Okazuje się, że ona świetnie mówi po polsku. Na dodatek też uwielbia lody czekoladowe. Zajadacie się nimi ze smakiem, a w kolejce po bilety na wieżę Eiffla ona opowiada ci najśmieszniejszy żart świata. Kukuryku! Rozlega się nagle donośnie i nieznośnie w twoim pokoju. To dźwięk budzika. Nie wiem, jaki dźwięk wydaje twój budzik, ale myślę, że gdyby to był wrzeszczący wesoło kogut, byłoby naprawdę zabawnie. Co mówisz? Jak dla kogo? Paryż znika. Twoja towarzyszka podróży również. Co za żenada. Chcesz usłyszeć zakończenie dowcipu? No niestety, nie tym razem. Pora wstawać. Koniec słodkiego leniuchowania. Przed tobą jedno z największych wyzwań nadchodzącego dnia. Musisz zwlec się z łóżka. Najlepiej bez marudzenia, choć wiem, że może się to zdarzyć nawet największym porannym bohaterom. Ale dlaczego tak trudno jest porzucić sen, ten wspaniały stan błogiej nieświadomości? Nie mogłoby być tak, że otwieramy oczy i jesteśmy gotowi do działania? O Twoim ciele można powiedzieć wiele dobrego to jedna z najlepiej zaprojektowanych maszyn w naturze. Niestety, jeśli chodzi o uruchamianie, jest raczej jak stary laptop, a nie najszybszy sprzęt prosto ze sklepowej półki. Kiedy włączasz komputer, ekran nie rozświetla się zaraz po wciśnięciu przycisku on off. Podobnie twoje ciało. Cała ta skomplikowana kompozycja kości, żył, nerwów Mięśni i innych ciekawych bebechów potrzebuje chwili, żeby rozpocząć intensywną pracę. Wszystko zaczyna się w głowie, a dokładniej w mózgu. Naukowcy bardzo lubią go badać. Nie martw się nie muszą za każdym razem otwierać czaszki i oglądać pod mikroskopem różowej galarety. Wystarczy im specjalny przyrząd o skomplikowanej nazwie elektroencefalograf. Badają nim aktywność elektryczną mózgu. Tak, może to dla Ciebie zaskoczenie, ale w Twoim ciele przez komórki nerwowe płynie prąd. Wow! To właśnie dzięki badaniu tego prądu można dowiedzieć się bardzo wiele o mózgu. Jak to wygląda? Na głowę zakłada się śmieszny czepek, do którego przyczepionych jest kilkadziesiąt kabelków połączonych z komputerem. Na końcu każdego z nich znajduje się mały czujnik, który wychwytuje sygnały wysyłane przez mózg. Są one później zapisywane jako pofalowane linie to portrety tzw. fal mózgowych. Mogą być one naprawdę przeróżne i zmieniać się w zależności od tego, co robimy. Dużo bardziej męczące dla mózgu jest przecież odrabianie pracy domowej z matematyki niż oglądanie filmików na YouTubie. Podczas nauki mózg musi się bardziej napracować, a badacze mogą to zobaczyć dzięki elektroencefalografii. Pewnie myślisz sobie teraz, no dobra. Fajnie, można zbadać mózg i to w ogóle nie boli, ale po co badać mózg, który śpi? Przecież wtedy nic się w nim nie dzieje. Otóż nie! Kiedy smacznie śpisz, twój mózg przypomina roller coaster różnych emocji i aktywności. Sen dzieli się na kilka faz, w których mózg ma różne sprawy na głowie. Teraz skupmy się jednak tylko na pobudce, bo budzik już zadzwonił! I musisz szybko wstawać, żeby nie spóźnić się do szkoły. Mm. Mózg to bardzo skomplikowany twór, który można podzielić na wiele części. Jedna z nich, położona tuż nad karkiem, zachowuje się jak strażnik, wpuszczający do głowy tylko najważniejsze informacje. W ciągu dnia jesteśmy bombardowani różnymi sygnałami z otoczenia. Bez przerwy coś słyszymy, widzimy i czujemy. Dobrze, że mamy takiego ochroniarza, który decyduje, co jest najważniejsze, bo inaczej wybuchłyby nam głowy. To właśnie on codziennie rano podejmuje decyzję, że dźwięk budzika albo koguta, albo mamy, albo kogoś innego, kto cię budzi, jest bardzo ważną informacją. Dociera ona do mózgu i wtedy rusza produkcja rozmaitych substancji, tak zwanych hormonów, która oznacza koniec snu i początek dnia. To jest trochę jak wciśnięcie przycisku on off. Cała ta machina, zwana twoim ciałem, wprawiana jest w ruch. Wszystkie twoje narządy dostają sygnał od mózgu. Do pracy. Budzi się układ krwionośny. Krew zaczyna płynąć szybciej, żeby jak najprędzej pozbyć się z ciała nocnych hormonów. To właśnie przez to, że jest ich ciągle jeszcze całkiem sporo, poranki są takie trudne. Mózg jest już gotów do działania, ale twoje ciało jest zupełnie innego zdania. Najchętniej zostałoby trochę dłużej pod ciepłą kołderką. Zupełnie niepotrzebnie, bo jego temperatura po przebudzeniu zaczyna się podnosić. Dlatego w pewnym momencie robi ci się pod kołdrą za gorąco i postanawiasz się odkryć. Każdy milimetr Twojego ciała zalewa krew pełna dziennych hormonów, które niosą ze sobą zastrzyk energii i chęci do życia. Chociaż na razie może Ci się wydawać, że to ściema. Wkurzasz się, że ktoś przerwał Ci wspaniały sen o Paryżu. Próbujesz zacisnąć pięści, żeby pogrozić światu, ale Ci się to nie udaje. Nie masz siły. Czy ktoś w nocy zakradł się do Twojego pokoju i odebrał Ci całą moc? Nic z tych rzeczy. Poranne osłabienie to zupełnie normalna sprawa. Twoje mięśnie i stawy właśnie skończyły swój wielogodzinny odpoczynek. Nie są tak szybkie jak mózg, dlatego potrzebują chwili, żeby się zorientować, że to koniec snu. Samochodowi, który stał na mrozie przez całą noc, trzeba rano dać trochę czasu, żeby się rozgrzał i mógł płynnie odjechać. Mięśnie i narządy również muszą się rozgrzać i przygotować do aktywności. Budzi się też Twój układ oddechowy. Napełnia płuca świeżym powietrzem, jak baloniki. Teraz, kiedy każdy narząd w Twoim ciele ruszył do pracy, trzeba mu dostarczyć więcej paliwa. Oddech przyspiesza, Twoje ciało potrzebuje tlenu. Tak jak rakieta potrzebuje paliwa, by polecieć w kosmos, tak Twoje ciało domaga się tlenu, by prawidłowo funkcjonować. Bez tlenu nie mogłoby biegać, skakać, a nawet myśleć. Powietrze, które wdychasz, jest niewidzialne. Musisz mi uwierzyć na słowo, że składa się ono głównie z dwóch gazów azotu i tlenu. Azotu nie potrzebujemy, dlatego ile wciągniemy go do płuc, tyle wypuścimy z wydechem. Bez tlenu pożegnalibyśmy się z tym światem już po czterech minutach. Kiedy wdychasz powietrze, tlen zostaje wchłonięty do krwi przez ścianki płuc i przeniesiony do wszystkich komórek, które go potrzebują. Rakieta ze zbiornikami wypełnionymi paliwem jest gotowa, żeby polecieć w kosmos, a twoje ciało napełnione tlenem jest gotowe, żeby przeżywać przygody. Wróćmy teraz do komórek, bo to ważny temat niezwykle ważny. Gdyby nie komórki, w ogóle nie mielibyśmy o czym rozmawiać. To z nich składa się całe twoje ciało. Pomyśl o nich jak o klockach albo o maleńkich cegiełkach, z których można by zbudować piękny zamek lub statek kosmiczny. Każda komórka jest samodzielną istotką, która współpracuje z pozostałymi. Dzięki temu tworzą się różne części Twojego ciała: mięśnie, narządy i kości. Nie wiem, czy będziesz w stanie wyobrazić sobie, ile komórek jest w Twoim ciele. Ja nie potrafię, bo ta liczba jest przeogromna. Kilkadziesiąt bilionów. Gdybym cię poprosił o ich policzenie, jedna na sekundę, zajęłoby ci to jakieś 3000 lat. Wiesz, co wydarzyło się 3000 lat temu? Ja też nie wiem. Wiem za to, że w Twoim ciele jest naprawdę dużo komórek. Nie każę Ci teraz ich liczyć. Miło mi będzie, jeśli najpierw wysłuchasz tego audiobooka. Potem rób co chcesz. Powiem jeszcze, że choćby nie wiem, jak mocno wpatrywać się w ciało, komórek nie da się zobaczyć gołym okiem. Są za małe. Potrzeba naprawdę mocnego mikroskopu, żeby je dojrzeć. Gdyby wziąć każdą twoją komórkę i powiększyć do rozmiarów piłki do kosza, twoje ciało stałoby się ogromne jak Ziemia, jak cała planeta. Nareszcie powiedzenie Jesteś całym moim światem nabrałoby sensu. Oprócz tego, że komórki są malutkie i tak liczne, to jeszcze każda z nich jest wyjątkowa i wyspecjalizowana w robieniu różnych rzeczy w Twoim ciele. Komórki mają rozmaite kształty i rozmiary. Na przykład te budujące mięśnie są długie i cienkie, a te, z których składa się skóra, są płaskie i trochę przypominają łuski. Niektóre potrafią się kurczyć, żeby pomóc ci się ruszać. Inne umieją wytwarzać śluz chroniący płuca od środka lub bronią cię przed chorobami. Pomimo wszystkich tych różnic, komórki mają cechy wspólne. Każda otoczona jest specjalną ochronną powłoką błoną. W środku komórki znajduje się płynna substancja zwana cytoplazmą, ale fajna nazwa, prawda? Wszystko razem przypomina bombelek wypełniony glutowatym śluzem. Wewnątrz pływa jądro komórkowe. To najważniejsza część komórki. Jądro jest szefem. Rozdziela zadania i dba o to, żeby wszystko działało jak trzeba. Wpadł ci kiedyś w oko tajemniczy skrót DNA? To właśnie DNA znajduje się w jądrze i zawiera instrukcje, z których komórka dowiaduje się co ma robić i jaka jest jej funkcja w organizmie. O DNA powiem Ci więcej trochę później. Wtedy wytłumaczę Ci też, czym są geny i dlaczego niektórzy ludzie są do siebie podobni, na przykład ty i Twoja mama. A inni zupełnie różni, jak Ty i Twój kolega z pierwszej ławki pod ścianą. Naprawdę niesamowite jest też to, że komórki potrafią się ze sobą komunikować. Dokładnie tak jak Ty, kiedy wysyłasz do znajomych wiadomość z pytaniem, czy chcą się spotkać. Do rozmów komórki nie używają jednak aplikacji, ale różnych substancji chemicznych. Dzięki sygnałom chemicznym komórki współpracują przy wykonywaniu skomplikowanych zadań, takich jak ugojenie ran lub zwalczanie chorób. Najwyższy czas wrócić do Twojego poranka. Bierzesz głęboki oddech przez nos, a Twoje płuca wypełnia ożywcze powietrze zawierające tlen. Po chwili przychodzi czas na wydech i postanawiasz użyć tym razem nie nosa, ale buzi. To duży błąd. Oj, bardzo duży. Twój oddech tak cuchnie, że powaliłby nawet ząbiaka. Szybko rozganiasz śmierdzące powietrze dłonią. Co tu się właśnie stało? Jak to się dzieje, że każdy z nas ma rano w swoim otworze gębowym toksyczną broń, której nie powstydziłby się smok z bagien. Może myślisz, że ktoś podrzucił ci w nocy śmierdzącą kanapkę z serem, ale prawda jest trochę inna. W twoich ustach całonocną imprezę urządziły sobie bakterie. Kiedy śpisz, twój język, podniebienie, policzki i inne zakamarki wewnątrz buzi wysychają, bo organizm potrzebuje bardzo mało śliny. Poza tym w nocy przełykasz ją dużo rzadziej niż za dnia. Czasem w ogóle tego nie robisz. Przypomnij sobie. Na pewno zdarzyło ci się obudzić na obślinionej poduszce. To zupełnie normalne, chociaż faktycznie trochę obleśne. W każdym razie, taki wysuszony teren w twojej buzi to idealne miejsce dla bakterii. Wkraczają bez obaw i rozkręcają zabawę. Te małe zgniłki uwielbiają zjadać resztki wszystkich pysznych rzeczy, które zdarzyło ci się wrzucić na ząb. Oczywiście kochają słodycze. Dlatego tak ważne jest mycie zębów. Najedzone bakterie błyskawicznie się mnożą i jest ich coraz więcej i więcej. Na imprezie robi się szybko wielki bałagan, podobny do tego, jaki czasem można zobaczyć na przyjęciu z mnóstwem jedzących i pijących ludzi. Te małe potworki, mam na myśli bakterie, nie ludzi, produkują też różne śmierdzące substancje. To trochę tak, jakby puszczały bąki. Stąd bierze się twój serowo-bagienny, poranny oddech. Okej, okay, ale czym w ogóle są te bakterie? To takie małe, żywe stworzonka. Jest ich pełno wszędzie wokół nas, chociaż ich nie widzimy. Są tak maciupeńkie, że do ich zobaczenia potrzebny jest mikroskop. Wspomniałem Ci już o malutkich komórkach, których biliony łączą się ze sobą, żeby stworzyć ludzki organizm. Wiesz, z ilu takich komórek składa się organizm bakterii? Z jednej.! Wow. Tak, tylko z jednej, ale mimo, że są drobniutkie i mogłoby się wydawać, że nieskomplikowane potrafią robić przeróżne rzeczy. Nie wszystkie bakterie są złe, nie wszystkie przeszkadzają i niszczą, roznoszą choroby, także trzeba je złapać, postawić przed mikrosondem, skazać za puszczanie bąków w twoich ustach i wsadzić do mikrowięzienia. Nie, nie. I żeby ten jeden przykład niegrzecznego zachowania bakterii nie zepsuł reputacji całej tej grupy mikroorganizmów, opowiem ci o innych takich tycich łobuziakach, które zamieszkują twoje ciało. To, co zaraz usłyszysz, może wydać ci się przerażające. Dlatego nie rozmyślaj o tym zbyt długo, bo możesz mieć później problemy z zaśnięciem. Uwaga! Bakterii zamieszkujących twoje ciało jest mniej więcej tyle samo, co komórek, które to ciało budują. Co robią te niezliczone małe stworzonka, dla których jesteś domem? Duża część tej zwariowanej gromadki przesiaduje po prostu na twojej skórze. Najchętniej tam, gdzie jest ciepło i wilgotno. Na pewno wiesz, jakie miejsca mam na myśli. Tak, dokładnie tak pachy i przestrzenie między palcami. Co ciekawe, różne zakamarki mogą mieć różnych mieszkańców. Bakteryjne plemie pępczaków czy podpaszkowców jest inne niż plemie usta-usta lub palcostopców. Żadne z nich nie jest jednak wielkim zagrożeniem dla Twojego zdrowia, a zdarza się, że niektóre nawet Ci pomagają. Gdy na Twojej skórze pojawi się nieproszony gość, bakteria przenosząca chorobę, pępczaki lub palcostopce mogą go zaatakować i wykurzyć ze swojego terenu. Bardzo, bardzo dużo bakterii mieszka też w Twoim brzuchu. Dokładniej w jelitach. Zdarzyło Ci się kiedyś usłyszeć sformułowanie flora bakteryjna jelit? Słowo flora oznacza na ogół rośliny, ale w tym przypadku nie chodzi o dziwny bukiet zrobiony z Twoich jelit. Chodzi właśnie o te wszystkie maciubkie potworki przebywające w Twoim układzie pokarmowym. I dlatego, że to nie kwiatki, bratki czy inne bławatki, coraz częściej mówi się na nie mikrobiota. Całe szczęście, że masz je w brzuchu. Nawet nie wiesz, jak bardzo pomagają ci w życiu. Dowiesz się tego, kiedy będziemy gadać o układzie pokarmowym. Tymczasem skończmy te nieprawdopodobne opowieści o bakteriach i wróćmy do ciebie. Dziękujemy za wysłuchanie fragmentu audiobooka. Pełną wersję oraz e-booka i książkę papierową znajdziesz na woblink.com i w aplikacji Woblink. Jeżeli chcesz dostawać powiadomienia o najlepszych audiobookach, zasubskrybuj nas już teraz. woblink.com. Czytanie zdarza się wszędzie.